Drodzy przyjaciele, bardzo rzadko krytykuję inne media walczące o polskie rolnictwo, walczące o mleczarstwo, ponieważ uważam, że mogą być różne opinie, sprawy takie dyskusyjne, jeden twierdzi to, drugi to, ale wszystko ma jakieś podstawy, jest uzasadnione, są to uzasadnione twierdzenia. No niestety 20 stycznia na portalu Agro, którego dwuczłonowa nazwa, druga część jest bardziej angielska, ukazała się notatka prasowa, artykuł, mówiący, że jest dobrze na rynku mleka w Polsce, rynek jest stabilny, zapowiadają się podwyżki i że pewnie jest realne, ale prawie pewne, że nastąpi wzrost cen i cena skupu mleka osiągnie w 2025 roku 2,50 zł za litr. Proszę Państwa, to by oznaczało, że na Podlasiu będą płacić ponad 3 zł za litr, a w innych częściach kraju 2,30, 2,20 i będzie hossa. Jakie są uzasadnienia się tego stanu rzeczy? Po pierwsze, że produkcja w krajach rozwijających się rośnie, no i mleka będzie dostatek, czyli będzie dobrze. A jakie to są kraje rozwijające się? No otóż według tego portalu są to takie kraje jak USA, największy producent i przetwórca mleka na świecie, Nowa Zelandia, której gospodarka jest oparta na mleku i przetworach, oraz Australia, która jest też znaczącym eksporterem, producentem, szczególnie wyrobów mleczarskich do Chin. Zresztą jak Nowa Zelandia. Jeżeli Ameryka jest krajem rozwijającym się, no to aż przykro słuchać takiej opinii, no to uderza w rząd amerykański do tego, że ten kraj nie jest jeszcze rozwinięty, chociaż jest to pierwsza gospodarka świata. A jakie są kraje rozwinięte? Otóż Niemcy, to chodzi o kraje europejskie, o Unię Europejską, w których produkcja spada, podczas gdy u nas nie spadnie i z tego autor, a może to jest sztuczna inteligencja, wywnioskowała, że w Polsce będzie dobrze. Ani nie ma mowy o chorobie niebieskiego języka, ani o pryszczycy, która może po prostu zrujnować polskie rolnictwo. No, namawiam do chwili refleksji i do unikania kompromitacji tego typu, że USA to jest państwo rozwijające się. Dziękuję.